Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek zaczynamy na mapie Park Fernando i jest to mapa, którą sami wybraliście. No i będziemy tutaj dzisiaj polować na jelenie szlachetne, mulaki, może jakaś puma. No i oczywiście, żeby nie było nudy, wyruszymy trochę po innych rejonach i zobaczymy, czy uda nam się coś naprawdę dużego upolować. Zobaczcie, już coś słychać, ale to jest Axis. No nic, Axisa sobie na razie odpuścimy. Wyruszamy nad jezioro. Moi drodzy, jeszcze nigdy tak wcześnie nie wyruszałem. Jest po piątej. Więc jest tutaj naprawdę... O, jest mulak, ale malutki. No i o takiej godzinie rzadko kiedy ja wyruszam. Przeważnie jest to siódma, ale że tutaj muszę troszeczkę przejść, no to wyruszyłem wcześniej. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, lajka, no i komentarza. Komentarz, jeżeli macie jakiś tutaj problem w tej grze, macie jakieś pytania, macie jakieś propozycje, więc zapraszam. Sekcja komentarzy jest wolna dla Was. No i dobra, teraz chyba skupmy się na graniu. Dość ogłoszeń i ruszamy. No i dobra, rozglądamy się po okolicy. Leo, trochę ciszej się zachowuj. Na razie nic nie widzę. Tutaj tyły, obserwujemy tyły. Tyły są też puściutkie. U, jest Axis. Tam coś chyba jeszcze było. U, tutaj też jest Axis. Czy mamy gdzieś jelenia szlachetnego? Olercia. O, tutaj są, ale to są Axisy. Ale kurde, same trójki. Żal by było nie upolować. Dopóki nie ma jelenia, możemy się tutaj na to spokojnie wybrać. Bo jelenie, podejrzewam, będą się pojawiać za chwilę. Tylko czekajcie. Gdzie my tutaj możemy... Kurde, dwieście osiemdziesiąt metrów. Mega daleko. Ale to nic. Może nam się uda. Uuu, ale się tutaj wysypało. Zobaczcie, co się dzieje. No. Dobra, już jak będziemy tak strzelać z takiej dalekiej odległości, to nie ma co. Trzeba próbować. To sobie tutaj stanę. No i dobra, będziemy próbować ustrzelić jakiegoś Axisa.
Czy on dostał dobrze? Chyba tak. Jest jeden. Ten tutaj się porusza, ale może jakby stanął w miejscu. Tu jest jeszcze jeden. Jest jeszcze jeden. O kurde. Ranger tutaj naprawdę daje radę. No i będziemy mieli dwa upolowane. Spory kawał do przejścia. Musimy sobie troszeczkę odpuścić te chodzenie. Podejrzewam, że jelenie pojawią się z tej strony. Co się tutaj dzieje? Zobaczcie. Hej. Co się tutaj stało? Nigdy nie widziałem, żeby pies tutaj pływał. Bynajmniej nie Leo, bo jakoś, jakoś to nie w jego stylu. Będziemy rozglądać się po okolicy. Zacznijmy może z tej strony. I zobaczmy, czy coś się tutaj kręci. Będziemy musieli pójść po tamte aksisy, które ustrzeliliśmy. Ale tutaj... O, jest w końcu jeleń. I tu jest jeleń. I tu jest. I jest aksis. Tutaj jest nasz aksis, który został ustrzelony. No, dobrze. Czy mamy jeszcze gdzieś tutaj w okolicy? Bo fajnie by było, żebym miał coś bliżej i nie musiał aż tak daleko iść. Kurczę, tutaj jest ten jeleń. No spróbujmy go. Kurde, trochę daleko, ale spróbować warto. Jeszcze jeden strzał. Nie wiem. U, dobra, do, dostał dobrze. Ten pierwszy strzał chyba nie wyszedł. Chyba tak. No i dobra, sprawdźmy, jak on został trafiony. U, lewe płuco, trzysta dwadzieścia jeden metrów. Zobaczcie, jaki ładny. I naprawdę trafienie było bardzo dobre. Z trzystu dwudziestu metrów jest to naprawdę bardzo dobre trafienie. Okej. Idźmy dalej. U, tutaj leży. Dobrze jest. Jest dobrze. Mamy go bardzo blisko. No i zobaczmy, jak on został tutaj trafiony. U, naprawdę spory.
I został trafiony w lewe płuco. O kurde. Jak blisko serca. No, trzysta pięćdziesiąt dziewięć metrów. Zobaczcie. Jaka odległość. Naprawdę. Coraz lepiej mi tu idzie. O kurczę, jestem zadowolony. Jeszcze musimy znaleźć naszego jednego gagatka. On gdzieś tutaj będzie leżał. To będzie Axis. No i zobaczmy, gdzie on tutaj będzie leżał. U, leży, dobra, widzę go. Widzę, widzę go. Chyba został trafiony naprawdę dobrze. U, złoto, kurde. trzysta sześćdziesiąt cztery metry. Zobaczcie. Prawe płuco. Też blisko serca. No, powiem wam, jestem zaskoczony, że takie odległości i idzie jakoś tutaj ucelować. No i mamy złoto. Tylko że już Ranger już tutaj słabo, słabo, słabo troszeczkę e, dociąga tą bronią, bo jednak widać, że już tej mocy brakuje. No a jak brakuje mocy, no to wiecie sami, że jest troszeczkę ciężej. Dobra, mamy tutaj sporą okolicę do obserwacji. Tutaj nasz quad. Wziąłem sobie quada, żeby, wiecie, przemieścić się trochę szybciej. No i ciekawe, czy jeszcze coś tutaj znajdziemy po tej przejażdżce tym quadem. Mamy jelenia, mamy Axisa, jeszcze może... U, jest czwórka, dobra. trzysta dwadzieścia dziewięć metrów. Czy uda mi się? Sprawdźmy. I jest dobrze, jest trafiony. I on tutaj szybciutko nam padnie. Wiecie co? Poczekamy. Poczekamy tutaj. Znaczy poczekamy. Może nie tyle co poczekamy. Tylko będziemy na tej stronie, bo ja mam tu tego quada. Specjalnie go sobie wziąłem, żeby nim się tutaj przemieszczać. Bo spory kawał do przechodzenia byłby. A nie chce mi się zbytnio chodzić. Wiecie, stare nogi, ciężko się chodzi, kości bolą, więc nie ma co. I poczekamy tutaj chwilę. Może coś się tutaj jeszcze pojawi. Szkoda, że tutaj ten rejon jest taki trochę pustawy. Ale liczę na to, że jakaś szansa będzie na upolowanie jeszcze czegoś.
Tutaj mamy naprawdę dobry region. Jak widzicie, spore osobniki się pojawiają. No wiecie, może nie jest to jakiś super, super spory osobnik, czwórka, ale ta szósteczka jest naprawdę spoko. Tak, tak mi się bynajmniej wydaje. No nie wiem, jakie dla was są tutaj duże osobniki, ale grając na innych mapach stwierdziłem, że taka szóstka to już jest coś. Bo rzadko kiedy się tak zdarza, że trafimy czwórkę, piątkę, szóstkę, tak pod rząd. A tutaj coraz, coraz... Oj, coś szło. O, tutaj. Axis. No nie, no jedynki to nie będziemy dzisiaj tutaj męczyć. Swoją drogą to ja muszę zrobić jedną rzecz. O, zmienić celownik. Bo ten celownik na te dalekie odległości no w sumie nie jest wcale taki... Tutaj jest. O kurde. I patrzcie, piątka, szóstka, no do wyboru, do koloru. I czwórka jest, i piątka. To nam tylko w sumie tutaj trójki brakuje i... O, jest siódemka. No to siódemka to będzie nasza. No nie mówcie, że nie. Jest jeden. Oj, mogłem strzelać, ale za duże ryzyko, moi drodzy, za duże ryzyko, że w czasie ruchu coś pójdzie nie tak. Nie ma co czasami ryzykować, bo te ryzyko tutaj nie popłaca. Ja już y, troszeczkę tutaj postrzelałem y, w tej grze i zauważyłem, że jeżeli zwierzyna nam się już poruszy, no to jesteśmy fifty fifty, albo uda się, albo nie. O kurde, leży tutaj, ale wiecie, to bliska odległość, to on raczej szans nie miał. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Tu osiemdziesiąt sześć metrów, zobaczcie, jaka potężna różnica e, odległościowa. No i jest to złoto, lewe płuco, prawe płuco. Tutaj kula śmigła bardzo mocno. Idziemy. O, a to jest Axis. Axisa to już sobie chyba odpuścimy. Mamy Axiska już upolowanego. Nawet dwa z bardzo, bardzo dużej odległości. I Ranger sobie poradził. A Force Elite przy takich odległościach to nie wiem, czy by nawet drasnął.
No, czekajcie. Gdzieś ja tutaj muszę yy, skręcić. Tylko gdzie? Yy, tutaj, dobra, idziemy tu, bo musimy przejść na tamtą stronę, żeby odnaleźć naszą zwierzynę. I zobaczcie, ta zwierzyna się dosłownie pojawia na naszych oczach. I to jest dobre miejsce, jeżeli chcecie przyjść, wystrzelać wszystko, no to tutaj możecie sobie przyjść i będziecie mieli zwierzynę jak na talerzu. Dobra, sprawdźmy go. Jest sreberko, czwarty level i dostał, kurde, w lewe płuco. O, naprawdę fajnie. trzysta dwadzieścia dziewięć metrów. Zobaczcie, jaka odległość. Nie byle co. Musiałem przenieść się do naszej bazy. No i będziemy wyruszać w tym kierunku. Zobaczcie, tu jest takie naprawdę solidne jezioro. Nie wiem, czy będziemy tutaj strzelać na takie duże odległości, gdyż no przejść to jezioro to pewnie tutaj będzie sakramencko ciężko. A nie chciałbym spędzać pół godziny na chodzeniu. Nie dzisiaj. Może w następnym odcinku jakoś się pokuszę o takie chodzenie, ale jakoś dzisiaj nie mam chęci. Kurde, ja tutaj nigdy chyba nie byłem. Tak mi się wydaje. Więc nie wiem, co my tutaj będziemy mogli spotkać. Jest to takie miejsce i to jest bardzo duże jezioro. Wiecie, to jest już naprawdę tutaj... U, jeleń szlachetny. Yy, czy my go będziemy mogli jakoś troszeczkę obrócić? No i na te mulaki muszę się wybrać. W końcu tutaj gdzieś może coś się pojawi. Kurde, biegnie tutaj. Odległość bardzo dobra. Biegnie w tą stronę. Oj, musisz, kolego, trochę stanąć, bo będziemy mieli problem. I oddajmy strzał. pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć jest nasz. Taka, taka odległość jest niczym mulak. No i zobaczmy, z czystej ciekawości, czy to jest jakiś większy level? Tutaj na razie nic nie widzę, ale czy to jest jakiś większy level? Drzewo mi przysłania. No i sami zobaczcie, na razie go nie widać. Ale to nic. Mamy kolejnego jelenia szlachetnego.
Gdzieś on tutaj będzie leżał. O właśnie, wiem co ja zrobić muszę. Weźmiemy tego jelenia, zatrudnimy Leo, on gdzieś tutaj będzie leżał. A ja się rozglądnę, czy tutaj te mulaki gdzieś się kręcą. No na pewno gdzieś się kręcą, tylko wiecie co? Na razie nic nie widzę, mimo że jakieś odgłosy były. No to jest nasz jeleń. Tutaj jest nasz jeleń. Uuu, właśnie. Może tą cynamonkę by przydało się upolować. Tylko sprawdźmy najpierw naszego jelonka. O, level czwarty. Lewe płuco, prawe płuco. sto metrów. No tutaj to nie miało szans na przeżycie. Bardzo fajnie. Hmm. Coś tutaj lata. Co to jest? Cynamonka. Dokładnie. Czy ona będzie tutaj gdzieś leciała? Ja mam pistolet na to. Więc dlaczego by nie? Jako że ostatnio, przypominam, polowałem na ptactwo, to teraz coraz częściej mi się tutaj to zdarza, żeby nie odpuścić okazji i upolować jakiegoś ptaka. Dobra, Leo, chodź tutaj, bo... O, tutaj jest cynamonka. Jeleń szlachetny. Mulaków brak. I jakiś duży level gdzieś tutaj się kręci, czy raczej nie? Tutaj coś jest. Też jakieś malutkie. Hmm. Aż troszeczkę jestem zaskoczony, że nagle tutaj takie malutkie levele się kręcą, a nic większego nie ma. sto osiemdziesiąt metrów do cynamonki. Rozglądnijmy się, może jakiś jeleń gdzieś tutaj będzie większy, albo mulak. No przydałoby się tego mulaka tutaj upolować, nie? Bo jednak zapowiedź była, że będą mulaki, a mulaka nie ma. sto metrów ucieka. Czy będą leciały one w tą stronę? Pewnie nie. Ja nawet ich nie widzę. Gdzie one są? O, nawet nie było widać. O ty kurde, tutaj jest naprawdę Jakieś maluszki. Naprawdę tutaj było sporo zwierzyny, ale to były tamte malutkie osobniki. No i co? Tej cynamonki nie udało mi się nawet tutaj podejść. Nie mam wabika. To jest najgorsze. No ale to nic. Yy, rozglądnijmy się ostatni raz. Jeżeli nic nie ma większego, to wyruszamy na... U. Ty, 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 kolego, czekaj, co tu takiego dużego jest? Uuu, zobaczcie. Posadźmy psa. Ale tutaj się nam wychylił konkretny osobnik. Tylko wiecie co? Jest mały problem. Ustrzelenie go to graniczy z cudem. Zobaczcie, jak on jest ustawiony. Kurde. On jest tak ustawiony, że ja nie mam tutaj możliwości... Mulak ostrzega. Nie mam możliwości go jakoś wyhaczyć z dobrej strony, bo jest zasłonięty tym maluchem. No. Czy nie jest zasłonięty? Nie, jednak... Kurde, już teraz sam nie wiem. Nie, nie jest zasłonięty. O, dobra, chyba go będziemy mogli ustrzelić. Wyglądał na zasłoniętego, no ale nie jest zasłonięty, więc spokojnie będziemy mogli go ustrzelić. No i dobra, moi drodzy, mityczny to nie jest byle co. O ty kurde, coś tutaj jeszcze chyba było. No i będzie leżał. No i jest. Tam jest jeszcze jeden. Może go... I tutaj jeszcze jest. Nie, nie będziemy chyba w niego strzelać. Tutaj idzie kolejny mityczny. dwieście metrów. Zobaczcie, dwieście sześćdziesiąt. On się obrócił, tylko nie wiem w którą stronę. O kurde. Dobra, skoro tak, spróbujmy.
Dwa mityczne? To naprawdę by była rewelacja. Jak się uda go upolować, to tutaj będzie rewelacyjnie. Ale wiecie co? Nie jestem pewien, czy on jest odsłonięty, czy on jest zasłonięty jakoś. Tutaj jest, dobra. Spróbujmy. U, kurde! Ale strzał! Nie wiem, jak on dostał, ale chyba solidnie i mam nadzieję, że nie kręgosłup. Kurde, te tutaj latają cynamonki. Fajnie by było jakąś z jedną sztukę ustrzelić. No, powiem wam, dwa mityczne to mi się rzadko kiedy zdarzyły. Zobaczmy, jak on wygląda. O kurde, lewe płuco, prawe płuco, tak oberwał. sto dwadzieścia dziewięć metrów, mityczny. Moi drodzy, pierwszy level mityczny od dłuższego czasu. Bardzo ładnie wygląda duży osobnik. Zatwierdźmy i chodźmy, bo musimy jeszcze znaleźć naszego jednego mitycznego, który gdzieś tutaj będzie leżał, tylko już ja nie wiem gdzie. No nie, to było tutaj gdzieś, w tej okolicy. Jeszcze raz spróbujmy, podążanie śladem krwi. I chyba jest jakiś trop. Chyba jest jakiś trop. Chyba jest. To co my tutaj mamy? Zobaczcie, jaki jest nasz jeleń szlachetny, który tutaj no padł w takim dziwnym miejscu, że pewnie bym go nie znalazł, żebym nie cofnął filmu. I jak on dostał? Uuu. Oj, oj, oj. Kręgi piersiowe, kręgosłup piersiowy. Za wysoko. No niestety. Nie udało się. Dobrze, że tego jednego udało nam się upolować dobrze, a tutaj no troszeczkę nie wyszło. Za wysoko. Trudno się mówi. Ale kurde, znaleźć go naprawdę było ciężko. Naprawdę było ciężko. Będziemy kończyć ten odcinek. Nagram jeszcze jeden odcinek z tej mapy i spokojnie tutaj wyruszę typowo na mulaki. Zobaczę, czy uda mi się coś dużego upolować. No i będziemy musieli się tutaj zaczaić na te cynamonki. Więc spokojnie wezmę sobie wabik ze sobą, uzbroję się po zęby, no i wyruszymy na kolejne polowanie. Więc dziękuję za oglądanie, zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Zostaw lajka, zostaw subskrypcję i do zobaczenia.